Mamy rework tego. To chociaż tyle.
Mhm, Borgo.
Nie!
Tak, Borgo to jest.
Przestań mnie blokować. To jest nowa mapa? No nie, już przyszedł do nas. No kurde, no ludzie.
Nie, to jest Borgo. Zamiast czerwone jest takie. Rycerzowa mapa w sensie.
Aha. Aha. No dobra.
Że jak głośno mam tą muzykę od niego.
No ale tu jest jakiś zamek, a nie było takiej rzeczy.
No jak, zamka nie było na tej mapie, hit.
Takie wejście do zamku?
Aha, paleta zniszczona, super.
No co ty to gadasz? Nie było takich rzeczy.
Ja potrzebuję teraz help. Aha, bo oni zrobili nową mapę na Borgo, tak?
Wow.
Okej, rozumiem.
To jest weknowa mapa.
Właśnie tu jestem i schodzę gdzieś na dół.
Ja też. <gasps> Jestem w jakiejś podziemi.
Lochy są, ale to jest Borgo, to jest rycerzowa mapa, tylko że ta druga wersja weknowa wychodzi na to.
Lochy. No to mamy to.
No ładnie tu nawet, nie powiem. To jest piwnica?
Gdzie jesteś?
To w jakimś piwnicy, no może nie piwnicy.
Świeczki takie? Dróżka?
Nie, nie.
Cześć.
Bo ja spadłem z samej góry, więc nie wiem. Boże, jak tu skrzypi wszystko.
Ale tu jest pięknie. Tak Tomb Raider Castle.
Ale to powinny być...
Nie?
A ja bym chciał Vecnę, nieważne na jakiej mapie, aby te skrzynki były magiczne.
I mimik.
No.
A zobacz, tutaj takie trochę underworld, że tutaj spaść można na dół. No nie, bo myślałam, że tam jest przepaść.
Trochę legenda bardziej w Anglii. Tam, o Boże.
No. Oj, czemu? Aha.
A tutaj? Którędy ty szłaś? Aha, tu jest gen.
Chodź się do tych świeczek zaprowadzę. Patrz, co tutaj jest.
Uuu, fajne. Torturi.
O, chodź tutaj. Patrz.
Lol.
No. I tutaj są te rycerze, widzisz?
Ale ta mapa jest duża i zaraz będzie, że trzeba zmniejszyć, nie?
<gasps> Patrz, on patrzy na nas! On. Widzisz? Ma fioletowe oczy i patrzy.
U mnie ten drugi patrzy.
A tu? Zobacz, jak ładnie.
To jest to jego zwiastuna, ta jego komnata.
<gasps> Tak.
Trzeba by tutaj gena zrobić, żeby się osiągnięcie zaliczyło.
No to szybko chodź, robimy.
A można tu iść? Idź w przejście, chodź, idziemy.
Nie. Ale gdzie jesteś? Wow. Chodź, nie możemy wrócić. No i nie zrobimy już tego gena.
Chodź, tu jest drzewa, nie tam jakieś twoje.
No ale mamy zwiedzanie. Co tak cicho, nic nie słychać?
No, nie jojczy ona nic. Czemu?
No właśnie.
Fajne to było.
No. My musimy tego gena tam zrobić na osiągnięcie.
A, ciul.
No to co, musimy wybierać Borgo, tak? Po prostu.
Na Borgo chyba, nie? To się jakaś wersja wczyta, no bo jak inaczej. Dlatego nie było daru. A gdzie ta ona uciekła?
Ale nie było ładne. Ten księżyc jest piękny, wiesz? Powiem ci.
Tak, ładne.
Zaćmienie. Astroprojektor. Jeśli powiedziałam, że nowy, to mnie skrzyczałeś.
Dobra, idzie.
No ale powiedziałam, że mamy rework. Gdzie? Jezu, mógłby nam pozwolić
Nie dam rady tam dobiec, no.
w życiu z tym.
Nie z tą prędkością. On tutaj przyjdzie do haka? Mam nadzieję, że nie.
No by nie.
Czemu gena nie robią? No serio.
O, ja!
Ja po nią pójdę.
No dobra, ale... Trzeba genę puszczać.
Kurwa, no jak mnie widział tu? Muszę ją zdjąć, nie mam wyjścia.
Ja bym...
Już jestem ranny, więc ciul tam. Ona robi tego gena, chociaż nie wiem, bo w piwnicy jest kilka genów.
No, tamten na osiągnięcie na pewno z tej komnaty, nie?
Co to się dzieje, że mi się podłoga trzęsie?
Jezus! Jezus, no zostaw.
Boże.
Boże, co się stało mi? Jezu! Boże! Coś się stało mi.
Co ci się stało?
Ona mi w przeciwne kierunki biegła. I w ogóle...
Okej.
Pokażę ci nagranie. Bo się gra zacięła i byłam w jakimś innym miejscu z nim chyba. Aż tak poczułam taki opór na padzie, że coś jest nie tak, wiesz?
Okej. Jezu, czemu on tu idzie? Przecież ja jestem w szafce. W ogóle muszę się z Uroborosa
Dobra, to mam pooglądam trochę. Znaczy pooglądam, bo pokazuję tą mapę, chociaż z haka. <laughs> O!
Wszystkie skrzynki muszą być tam, gdzie on łazi?
No, leczysz. Aha, no do... Aha. Poszłam w przejście i co? Teraz on nie będzie mógł iść za mną?
Będzie mógł.
Tak?
Mhm.
Może nie zauważy.
Opisy są teraz na tym?
Jakie opisy?
Na przykład spray leczniczy, przycisk użycia przedmiotu, leczysz się lub innego celowego z infekcji Uroborosa. Coś tam. <laughs> Nie było tego. Hit.
Gdzie takie coś jest?
No jak sobie podejdziesz pod przedmiot taki do wyleczenia, z zabójcy efektu czy coś, wiesz co chodzi.
O Jezu, źle ten granat, stara. O, nic to nie da.
Aha, to jest już hak, super. Boże! Aha, to jest okno.
Jezus.
Lol. To jest paleta.
O Boże.
Boże!
<laughs> Co to była za animacja? O Boże, no ale... Ja go w ogóle zrobiłam paletą w momencie, kiedy on spadał z tego schodka. W powietrzu dostał w łeb.
Może mnie tutaj znajdzie. Co ja mam zrobić?
Gdzie tu masz hak niby? Pewnie masz już od razu.
Aha, ona tutaj wisi, jak ja mam do niej pójść? Jezus. Idę świeczkami.
Wygląda jak paleta. Wszyscy tam jesteście w jednym miejscu z tego, co widzę.
Jest ten portal tu? <laughs> Boże.
Jest! <laughs> Jaka animacja! To zostaje.
Jak ja mam? Nie da się przejść.
Ona już jest u mnie, jest już Ejda.
Tu gdzie ja jestem, to jest ten gen.
Jezu, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
I tak nie zrobimy tego meczu, bo to się kurwa nie da z tym ciulem.
Uciekłam jakimś przejściem.
Tu jest jego księga w ogóle, można coś zrobić z tym? Nie.
No on zaś tutaj jest, no żygam nim już.
Ładne rzeczy. Mhm.
Dawaj mi DS-a. <gasps> Jezus, jak on mnie niósł! O Boże! Ale ta gra jest zdupcona.
Ale zrobiłaś ten DS, czy nie?
Tak. Ale już mi to nic nie daje.
Boże, mam dość.
Czej, bo na rozstaju dróg się na mnie ładował.
Rozstraju.
<laughs> Na rozstaju dróg.
<laughs> Jestem w tej sali gwiezdnej, bardzo ładnie tu jest.
I ten.
Sablowe kolory tu są. A tu idziesz z nim? Czekaj, gdzie ty jesteś?
Nie, nie, my biegamy w kółko.
No to chodź, tu właśnie mogła być.
W sensie w miejscu.
Aha, blisko gdzieś.
Ja już mam umarty, szkoda.
No nie, no taki kąt i kurwa co?
Robiła, ale przestała.
Lol.
Robiło, ale przestało.
Gdzie jest ten głupi hak?
O. Dobra, idę oglądać u ciebie.
No, zdupiaj szmatławcu. O Boże, jestem zakleszczony. Świeczki. Rycerze. To był portal.
Szybko przy naszym stoliczku.
Może przejść przez ten? Nie może. Myślałem, że ze mną może przejść.
No nie wiadomo. Szkoda tego gena. Bardzo duża mapa. Ja bym tutaj killerem bym dostała na łeb.
No.
No co? Lol. Nie da się przez portal przejść właśnie. Mhm. No gdzie jest ta szewa?
Jak? Nie da się, bo tu kamerę mam tylko na ciebie.
Bo on chciał przez portal przejść tu po mojej prawej, a nie dało się.
Mhm. On nie mógł, tak?
Znaczy z nią na plecach. Ta szefa sobie...
A czemu ciebie nie...
No bo ona sobie pewnie siedzi w szafce i czeka, żeby kuźwa...
Po prostu zaakceptuj swój los. Kurde, nic nie widzę. No wiesz, jak teraz jest, że mam tylko na ciebie i w ogóle nie na to, co się dzieje.
Pomimo to, że on się z nią goni, to troszkę mi się ładował ten suwak.
Umartę. No widziałam, ale to raczej nic nie da. Prędzej umarłeś.
O, ale w niebieskie, fioletowe poleciałem, to ładnie.
Mhm.
Weknowe, bo jestem już przy tym krześle kolcowanym na samym dole.
To czekaj, lecę do ciebie. Musimy tego gena tam zrobić, wiesz? No ale to też musimy uciec, nie?
Tak, ale nie wiem, gdzie to... No już mi tu idzie. Zaś ten...
Zaś Wesker? Nie.
No, Nemezis chyba.
Kurde, fajnie jakby był miły, wiesz, o co chodzi.
Jak on mnie widział. Aha.
Kolejne dostały jakieś.
Oni tutaj są, wydupiać mi stąd.
Szukam ciebie.
Poszli do tej sali, co my mamy tam iść. Tu. Kto to spadł?
Jestem. Ty jesteś tym?
Oni tam są.
No to chodź. A to nie tędy?
A to jest właśnie tam. No właśnie.
Dobra, idziemy Kleinę ratować. Aha, to nie od tej strony w ogóle.
Nie, źle. A tu jest hak.
Dostałam. Spieprzamy do portalu, jak się wywigluje.
Ale on się nie wywigluje.
O kuźwa, ale teraz żeśmy zrobili. Wywiglował się.
Wywiglował się, a idę pod paleta. Co ona kuca w ogóle mu? Jeszcze dostała w ryj z tej macki, kisnę. Jak on mi to spali, to ma wpierdol.
Nie wiem, czy dam radę to... No zajebiście.
No dalej kuca mu kisnę.
No nie może być tak, bezładna mapa.
Wziął go. Powiesi go.
No lecz!
Proszę, ja mam tego dość, już przysięgam.
Ona uciekła przez portal.
Okej.
Podnosi.
No nie dało się, ale trypało mną, jakby chciał zrzucić.
Nie dało, wiem. A to nie widziałam. U mnie stałeś jakby.
Jezus, to gówniana gra.
Gówniane killery, bo nie dadzą zrobić tu nic fajnego.
Co on robi?
No ale ciekawe, gdzie ciebie powiesi.
No z tyłu pewnie jest drugi hak i tyle.
Może nie dojdzie.
Jezu, jak on się czepie.
Kolejne idzie po mnie.
No to dobrze.
No, kolejne jedyne uratowane, a ty co? Boże, tak daleko z tobą zaszedł?
Z daleko?
Uciekłam mu portalem. I on się zamyka, ten portal. A nie, on idzie też może. Dobra. No nie dadzą nic zrobić. No nowa mapa, człowiek by chciał pooglądać.
Nie wiem, gdzie ja mam być, co robić.
Czy ten DS mam niby, nie? No ale...
Co mi to da, że ja tego gena na przykład zrobię, jak i tak nie uciekniemy z tego meczu.
Nie uciekniemy i nie będzie tego, nie? Ja sobie zrobię DS. Nie będzie osiągnięcia. Szybka jest animacja wyskoku. Także, no przesuń się! No ona mnie zablokowała specjalnie!
Mam dość.
A? Robisz tam ten gen?
No robię, ale co to...
To ja biegnę do ciebie.
Serce cały czas mam.
Idę tym przejściem. Jestem u ciebie?
Nie.
Nie. Słyszę. A to nie, to on sobie robi tego gena. Kurde, a gdzie to było? Oj, zombiara.
Tam świeczkami i prosto przez te rycerze na dół.
Dobra, jestem świeczkami. I słyszę go tutaj bardzo. O, świeczkami i gdzie? Nie słyszę gena.
Przyszedł on do mnie. <clears throat>
Tutaj byliśmy na pewno. I rycerze.
Szybciej, bo zaraz gen się skończy.
No rycerze i znowu są świeczki. Dobra, biegnę. Ona jest okropna, ta dziołcha, wiesz? No, oczywiście musiała go tu przyprowadzić, nie?
Mhm. Dostał paletą.
Uciekamy portalem. Leć.
Lol. <laughs> Dawaj. Zdopiamy! Tu by się wyleczkać. Tu są krzaczki ładne. No czemu nie mogę?
Nie wiem, bo mnie tyrpło jakoś tak. Psiu. No kurde, no nie zrobimy. Znaczy ogólnie sytuacja nie jest zła nawet, bym powiedziała, jak na trzy geny, ale ona robi na złość ta.
Myślisz?
No, bo mnie pod paletą zablokowała i jak
Boże.
No nie da się, przepraszam, nie mogłam cię chwycić nawet.
Nawet nie widzę.
Czy jakiś totem chociażby się przyda. Ja po nią nie idę, bo jestem ranny.
Biegnę już do ciebie. Czekaj, może apteczkę wyciągnę. Zablokowywało się tak jak tam na Ortmond wtedy. Pamiętasz, co się chcieliśmy leczyć, tak skakaliśmy. Nie, latarka. Przycisk użycia przedmiotu replace, latarka. Replace latarka, okej.
Druida by trzeba było ściągnąć.
Dwita trzeba ściągnąć ją, nie.
Ona jakaś w ogóle taka toxic trochę.
W ogóle dupka mi się kręci, skacze jak cię leczę. Tak puczu, puczu. Dobra, idź tam, a ja spróbuję ten gen. No on tu już idzie.
Drugi stage. Chyba że on jest pod spodem, bo to też tak łapie, wiesz.
No by. Może tam jej pilnuje, nie? A jej też pokłócam trochę.
Czemu nie słychać nagle? Portale musiał przejść, no.
Tak? Mhm, dostał on biedny znowu. No ładnie tu jest, podoba mi się, powiem ci. Jakby takie klimaty w grach lubię.
No. No i tyle było.
Aha, kolejne zaś. Ojej.
Ona tam umiera. No i dobrze, naraz nią.
No i nie dokończyła mi tą paletę, ona mi zrzuciła. Znaczy zablokowała mnie tam i jak przeszłam i ją zrzuciłam, to zaczęła mi kucać.
W ogóle zombie widzę pierwszy raz na oczy w tym meczu.
No, oni są pobagowani, ale gdzieś tam w zamku, więc on idzie do mnie. Mhm. Dobra, no to już wygrałam tą grę. Dobra. Szkoda. Nie kop. Jesteś.
Wszyscy umrzemy.
Trzeba mu dać jakieś rzeczy. To ja się, ty idź włazu Zepsuło się coś.
Co się zacięło?
Widziałeś?
Tak, zacięło się.
Pokazuje mi, że on ma internet słaby.
A, chuj mu w dupę. On poszedł jakimś portalem, czy co? Bo nie kumam.
Nie wiem, gdzieś tam w otchłań.
Wraca już.
Aha, no to super. Może dam mu latarkę albo coś. <laughs> Oślepiłeś!
Tak, nie trafił mnie.
Nie słyszę.
O, zaś to skopał, przecież nie wytrzymam. Ja go nie ogłuszyłem, a on mnie nie uderzył macką. I tyle.
Dobra, uciekam sobie przed nim. Tu koło małego jest pół gena, ja robiłem, jakbyś chciała.
Widzę go. Widzę go. Czemu? O Boże, on będzie miał urazę?
Tak. Skoro go widzisz po skończeniu gena, to tak.
No to ja jestem na tą urazę.
No ale dziwne, no tak, bo coś obsesją.
Mhm. No. O Boże. Może jeszcze jednego dokręcę, wiesz?
Dobrze, rób tam, ja tutaj się pogonię z nim, ile się da.
Mam jeszcze Dead Hard jakby co. Ja mam liście przyczepione do ręki. Kisnę. <laughs> Teraz widzę dopiero.
Widział mnie, Boże.
Przez tyle ten strój miałam i nie widziałam tego.
Miałem już tutaj palet, to jest najgorsze. Jak pójdę tam na dół, do tych dungeonów, to ja się tam zatracę w ciul.
Ciekawe, czy teraz go... Widzę was. Mhm. Jest jakiś gen już robiony?
O Boże, zombie! Słucham! Zombie mnie walnęło na dole schodów, kiedy ja dopiero do nich spadałem.
Boże, coś jest...
On już mnie walnął u góry, jak ja byłem, zombie.
Dobra, on nas szuka, wiesz?
No fajnie, że nas szuka, ale ja już nie mam tu ratunku.
Ale u góry jest, a ja se w małym zrobię totem, żeby się wyleczyć, wiesz?
On mnie słyszy, bo ja tak głośno jojczę.
Mhm. A nie masz jakiego... Ale on był tutaj u góry, przed zamkiem. Jezu, jak ten totem się powoli robi, matko boska. Dobra, idę się szybciutko wyleczyć. Ładnie się ubrałam.
Zacięła się animacja. Nie wiem, o co chodzi, dobra.
On ma lagi widocznie. Stary też już haj na internet powiedział, że jedziemy, bo już też go wkurwia.
Tak?
Mhm. Wczoraj grał i coś mu się działo, nie?
No właśnie to tak jest.
No a ja spałam i nawet komp nie był włączony, więc tylko jakby było na konsolę, nie?
Ale wiesz, jak się nie przekona na własnej skórze, to nie będzie miał powodu tego zmienić, nie? Dopiero jak sam się zacznie wcurwiać, że coś.
Tak, no bo ja sobie wymyślam. Jakbym włączyła wysyłanie, to już w ogóle by go wydupiło z tego.
Właśnie, hit.
Dobra, robię gen. On zaś mi tu idzie, no nie wierzę.
Ja go cały czas słyszę wszędzie, mam go dość.
No wiesz co, fajnie, tylko jak ona mi teraz zakaszle, to mam przesrane. A ja jestem zarażona. Cicho!
Ale...
Sprawdzę szafki, wiesz, a ona mi kaszle cały czas, a w krzakach siedzę.
<laughs> O, może się czasnę tu. Na dole jestem.
Dobra. Nie odszedł. On mnie szuka tu cały czas.
Nie odszedł? Dobra, poczekaj, ja się tu poczasnę.
No znalazł mnie. Mhm.
Kurwa.
No to ty uciekniesz, będziesz mieć osiągnięcie przynajmniej.
No, dopiero to osiągnięcie.
No co w dupie?
Tu jest ktoś zamknięty w ogóle w środku.
Jak zamknięty. Surw jakiś może dodatkowy. Skisła chyba, jakby coś takiego było. Czujesz?
Nie surf, tylko o Boże, słyszę was bardzo mocno.
Idziemy do zamku. Przykro mi.
No a tu zombie.
Jezus! Skąd ona się wzięła tam?
No mówicie, że ona mnie walnęła z góry. Jak ja spadałem, to ona mnie już walnęła.
Tak! Ale jej tutaj nie ma! Ona jest na dole teraz.
Nie, nie oślepię, nie ma takiej opcji.
Ja pierdzielę, o co chodzi? Ona cię nie przeszedł przez nią? Przecież on blokuje go. Oni, znaczy go blokują. Dobra. Mam nadzieję, że ten właz znajdziesz.
Ha, śmieszne.
Ciekawe. No, a teraz w ogóle na tej mapie szukaj se włazu.
No ja nie wiem, czy to może być u góry, czy może być tu, czy gdzie.
A nie ma daru?
Nie ma.
Ojejku, no niedużo nam zostało.
No. Już zamknął, nie? Spoko.
Tak? Prosto na niego.
Tak, zajebiście.
<laughs> Czekaj, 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 czekaj.
Nie widział.
Nie, nie, nie.
Ale ty patrz, jak te bramy są w ogóle naprzeciwko siebie.
Nie, to jest przesada. No tak, no bo to jest główną tutaj rzeczą w tym jest... Daj mu latarkę. Nie widział chyba. Położyłeś ją?
Tak.
A u mnie ją masz dalej w ręce. Położyłeś. Mhm, teraz. No rób.
Boże. Aha.
No i co, chłopie? Poszedł gdzieś.
Co on sobie wyobraża w ogóle?
No czekaj, czekasz, ta brama się ten... Idź się wyleczyć może, co? No. A jakie te szafki kolce mają?
Mhm. Nie wiem, czy ja zdążę, zanim ta brama puści.
Aha. Ale głupie. Idź, bo może już puściła. Strzykawka tu jest. Nie. Śmieszne. No idź już to otwieraj. Aha. On ją może... Nie może, bo zamknął włas. No ile to trwa?
Minutę, czy tam ileś?
On to widzi? No nie chuja.
Nie ma takiej opcji.
Gdyby nie to, to byś zdążył.
Musiałbym je też jebnąć na koniec. Chociaż i tak nie wiem, czy mi coś to da.
Nie może ten pasek zwolnić trochę?
Nie, bo musiałby być ktoś ranny.
Kurde, no, tak blisko. <laughs>
<laughs>
O Boże, jaki Carrington wygięty.
Gdzie jest to słońce?
To jest słoń.